Cześć! Witamy Was w gronie studentów Politechniki Rzeszowskiej. Z chwilą złożenia ślubowania nabędziecie wszystkie prawa, ale także obowiązki studentów. W tym wideoporadniku chcielibyśmy przedstawić Wam wszystkie najważniejsze informacje związane z życiem akademickim, a także funkcjonowaniem uczelni.
W kolejnych filmikach przedstawimy Wam interesujące Was zagadnienia, a teraz zachęcamy do polubienia fanpage'a Politechniki Rzeszowskiej oraz Samorządu Studenckiego Politechniki Rzeszowskiej, jak również obserwowania naszych kont na Instagramie, gdzie na bieżąco wrzucamy zdjęcia, filmy oraz nowe informacje, dzięki czemu cały czas wiecie, co się u nas dzieje. Koniecznie sprawdzajcie również podstawowy kanał informacji, jakim jest Poczta Studencka USOS. W opisie linkujemy, jak się do niej zalogować oraz jak połączyć ją z Waszym kontem Gmail.
Na początku chcemy przedstawić Wam najważniejsze z perspektywy studentów dokumenty określające zasady studiów. W pierwszej kolejności zajrzyjcie do regulaminu studiów, który zawiera wszystkie prawa i obowiązki studenta. Jeżeli interesują Was stypendia, zwróćcie uwagę na regulamin świadczeń dla studentów Politechniki Rzeszowskiej. Jeżeli interesują Was wewnętrzne zasady funkcjonowania uczelni, przeczytajcie statut uczelni. Koniecznie sprawdźcie regulamin samorządu studenckiego, to dzięki niemu dowiecie się, jak głos naszego środowiska jest reprezentowany. Ponadto wraz z nabyciem praw studenta otrzymujecie prawa wyborcze. Już dziś zastanówcie się, jak możecie zaangażować się w samorząd studencki. Dla najbardziej zainteresowanych kluczowa jest ustawa Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce z dnia 20 lipca 2018 roku. Wszystkie linki do dokumentów znajdziecie w opisie.
Jednakże na początek zachęcamy Was do zapoznania się z regulaminem studiów. Zawiera on najważniejsze informacje o zasadach, w oparciu o które studiujecie. Mamy nadzieję, że ten wideoporadnik pomoże Wam w wejście w życie uczelni.
Rozpoczynając studia, wkraczacie w zupełnie nowy poziom samodzielności. Koniecznie skorzystajcie z ofert ubezpieczeń NNW i OC, które prezentujemy Wam w opisie filmiku. Za drobną opłatą możecie zabezpieczyć się przed nieprzewidzianymi zdarzeniami. Skorzystajcie z oferty już dziś, ponieważ trwa ona tylko na początku roku akademickiego.